Za mało miejsca, żeby się odrodzić. No kurwa, gościu stoi w kiblu chyba.
Oznaczony cel jest zagrożony. Brońcie pozycji.
No to zajebione. Akurat zabił tego.
Kontakt! Widzę wrogich żołnierzy! Rozbroiliśmy wrogie ładunki wybuchowe przy celu Bravo.
No nie pierdol, że tutaj gościu wszedłeś, no.
Poleciał odłamkowy! Wrogie ładunki uzbrojone przy celu Alfa.
Zajebios. Serio, mam wrażenie, że najlepiej chyba grać inżynierem i napierdalać w te czołgi. Ale ja tak nie lubię inżynierem grać. Szturmowiec i zwiadowca to są moje dwie klasy, które lubię popykać. Widzę, że kurwa znowu dostałem. Czołg jedzie, kurwa.
Rozbroiliśmy wrogie ładunki wybuchowe przy celu Bravo.
Ile oni tych pojazdów mają, kurwa?
Kontakt! Wroga piechota atakuje!
Co tu się odwala?
Ja pierdolę, dajcie tu medyka!
Czemu oni mają dwa pojazdy, a my żadnego?
Straciliśmy kontrolę nad sektorem. Zajmijcie pozycje obronne.
Wiecie, co jest najlepsze? Ta mapa jest najłatwiejsza do obrony, nie?
Wszystkie jednostki się wycofały. Jak najszybciej zajmijcie pozycje obronne. Ruchy!
Za daleko.
Wracaj do walki.
Wiecie, Battlefield pole bitwy opuszczasz, nie? Ej, zwiększyli w ogóle ilość ticketów, bo było 75. O, dostał ktoś.
Opuszczasz pole bitwy, wracaj do walki.
Musimy bronić oznaczonego celu. Wykrywamy cię poza strefą walki.
Ja pierdolę, tu się da wejść? No tak, można przecież tym.
Sanitariusz! Mam u ciebie dług.
Można przecież wejść tą drabiną.
Opuszczasz pole bitwy, wracaj do walki.
No to sens. Niedźwiadek.
Wróg! Kontakt! Wroga piechota atakuje! Kontakt z wrogiem! Kontakt!
<laughs> Ale Kobe!
Wróg uzbroił ładunek przy celu Alfa.
Kontakt! Wroga piechota atakuje!
Siema. Zabiłem ich, więc się wkurwili i wiedzieli, gdzie jestem, nie? <laughs> Ej, ta mapa jest najłatwiejsza do obrony, a my dostajemy w pierdol. Ja się kurwa respię i dostaję w...
Straciliśmy cel Alfa.
Jak kurwa czekał. Gościu, jesteś na mnie prawie, no weź, o, dziękuję.
Wiedziałem, że mnie osłoni.
Czołg zneutralizowany. Dobry strzał.
Kontakt! Poleciał odłamkowy!
Ja czy doleci. Ja pierdolę, tu jeszcze z tej strony może gość dojść.
Potrzebny sanitariusz!
O cię chuj. No to ja się nie spodziewałem, że tak z tej strony jeszcze może gość dojść.
Potrzebujemy wsparcia obrony na oznaczonym celu. Siły wroga osłabły. Kontynuujcie atak. Wróg uzbroił ładunek przy celu Bravo.
Nie dałem kurwa damage. No nie pierdol.
Wrogie ładunki przy celu Bravo zostały rozbrojone.
Za ścianą już byłem, no.
Ja pierdolę! Dajcie tu medyka!
Chuja.
Dzięki!
Zrobiłem przynajmniej.
Potrzebny sanitariusz!
Co się kurwa dzieje, ty?
Życie mi ratujesz!
Ja pierdolę. Się wyjebał.
Kontakt! Wroga piechota! Kontakt!
Spierdalaj.
Wróg utracił już większość sił.
Hahaha, fuck us!
Wróg stracił praktycznie wszystkie siły. Nie odpuszczać!
No i chuj, się zrespię tutaj i sobie wsiądę z powrotem, nie? Zabrałem im pojazd, nie?
Wróg podłożył materiały wybuchowe przy celu Bravo.
Dobra, rozbraja.
Ja pierdolę, no co za śmierć. <laughs> To se wsiadłem drugi raz. Pójdę od lewej. O, S. Wygrana. <laughs> Ile mieliśmy? 15-6. Ej, git. Myślałem, że gorzej było. Ale się udało. No i wygrana w końcu, wygrana w końcu.